Więc proszę mi tutaj niczego nie insynuować. Szanowni Państwo, dziś przedstawiamy Państwu projekt ustawy, który daje Polkom wolny wybór, który mówi jasno, że każda osoba w ciąży będzie mogła otrzymać świadczenie w postaci przerwania ciąży do dwunastego tygodnia, zgodnie z najnowszą wiedzą medyczną i zgodnie z własną wolą. Projekt, który mówi, że po dwunastym tygodniu w trzech jasno określonych przesłankach ta przerwanie ciąży będzie również możliwe. Projekt, który mówi jasno, że to nie dociekanie prokuratora, ale oświadczenie kobiety wystarczy do tego, aby przerwać ciążę, która była wynikiem gwałtu i czynu zabronionego. Który mówi jasno, jakie są terminy na przerwanie ciąży dla lekarzy, aby nie odsyłać kobiety od lekarza do lekarza, od szpitala do szpitala. Do tej pory w Polsce funkcjonował zakaz aborcji, bo w wielu miejscach, nawet z prawem, które kiedyś obowiązywało, ta aborcja po prostu nie była możliwa. Kobiety bały się, odbijały się od drzwi lekarzy, lekali, lekarze bali się prokuratora. Ostatnimi laty ta sytuacja jeszcze bardziej się pogorszyła. Ale mimo tego codziennie w Polsce ponad sto kobiet przerywa ciążę. Większość z nich robi to w domach. Zamawia tabletki przez stronę internetową, płaci za nie, jeśli jest w trudnej sytuacji życiowej nie. Zwraca się do pomoc organizacji pozarządowych, do koleżanek, aktywistek, przyjaciółek. Czeka na list, otwiera skrzynkę pocztową, bierze tabletki. Samotnie, z koleżanką, przyjaciółką, partnerem, partnerką. I tyle. Dramat pojawia się w sytuacji, w której ciąża była wyczekiwana i jest zagrożona, kiedy ma wady. I tego w tak łatwy sposób nie da się opisać. Od lekarza do lekarza, od badania do badania, od doby do doby, szukania pomocy wśród organizacji, wśród prawniczek, prawników, lekarzy, którzy ewentualnie się zlitują. Tego po prostu nie da się opisać. Restrykcyjne prawo wywołuje efekt mrożący. Lekarze boją się robić aborcję nawet kiedy zdrowie i życie kobiety jest zagrożone. Boją się wykonywać badania prenatalne, nie przekazują prawdziwej diagnozy. To lekarz ma stać przy łóżku kobiety ciężarnej, nie prokurator. Liberalizacja aborcji wcale nie sprawi, że aborcji będzie więcej. One po prostu będą bezpieczne. Jak wskazują badania, aborcje po dwunastym tygodniu ciąży należą do mniejszości, czy to w Anglii, czy w Walii, w Stanach Zjednoczonych. Wszędzie tam, gdzie legalna, bezpieczna aborcja jest możliwa. My potrzebujemy w Polsce dobrego prawa. Prawa, które daje wybór i które daje bezpieczeństwo.
Potrzebujemy prawa dającego równość, bo teraz kobieta, która jest wykształcona, która mieszka w większej miejscowości, która ma pieniądze, ona wyjedzie za granicę, ona sobie zamówi tabletki, ona sobie poradzi. Zakaz aborcji dotknie przede wszystkim kobiety ze środowisk defaworyzowanych. Te, które wsparcia sieci społecznej po prostu nie mają. Kobiety, które są w sytuacji nieuprzywilejowanej. To jest przemoc. Przemoc, którą państwo stosuje wobec swoich obywatelek. Praca, którą ostatnimi laty wykonują organizacje